Dzień dobry. Totalna opozycja twierdzi cały czas, że wystarczy odsunąć od władzy w Polsce Zjednoczoną Prawicę i natychmiast w Polsce będzie dobrze. To ja twierdzę, że wystarczy w Inowrocławiu odsunąć od władzy ekipę Ryszarda Brejzy z wszystkimi jego przyległościami i w Inowrocławiu na pewno będzie dobrze. I o ile ta pierwsza część niekoniecznie musi być prawdziwa, to ta druga, uważam, jest na 100% prawdziwa, bo 20 lat administrowania Inowrocławiem przez Ryszarda Brejzę to jest okres stracony. Dziękuję.